Witam wszystkich w ten upalny dzień. 25 lipiec 2019. Jesteśmy między Stołczynem a Skolwinem. No i mamy zamiar jechać do Pyrzyc. Tam troszkę zwiedzić. Tam 4 miejsca takie są do zwiedzania, z tego co wiem, jakiś kościół czy to katedra. No i 3 jeszcze inne, to zobaczymy już na miejscu. Wiem, że patrzałem doktora Google, to tak było. No i co? I zaczęliśmy wycieczkę. Także ciąg dalszy nastąpi. Chcieliśmy przy Odrze to nakręcić tam dalej, ale widzę, że tu już bardzo się zmieniło. No bo już jesteśmy na terenie Szczecina. W zasadzie za przejazdem stołczyńskim. No, nawet jest napisane na drogowskazie nad Odrą. Także jedziemy dalej. Także ciąg dalszy nastąpi. Już przy wałach Chrobrego z panem Jankiem. Zaraz udajemy się dalej. Uśmiechnij się do kamery. I nie krzycz na mnie.
Zawsze nie krzycz na mnie. Razić łączę.
Razić, to ma razić. <laughs>
Wali tam.
No. Dobrze, my pojedziemy w tamtym kierunku. Za tą wieżyczką prosto. Jesteśmy już 19 km od Pyrzyc. Jechaliśmy drogami, lasami. Nie było przejechać. Głównymi drogami nie ma szans przejechać. No i trafiło nam się na końcu kawałek ścieżki i teraz jedziemy poboczem. Także jeszcze 19 i na miejscu. Powiat Pyrzyce, gmina Bielice. Już jesteśmy w zasięgu Pyrzyc, powiatu pyrzyckiego. Także jak widzicie, o i tu herb Bielic akurat. Bielice witają. Gmina Bielice. No to witamy.
Jeszcze kawałeczek. Około 7, ponad 7 km. Żabów. Taki piękny kościółek. Idę zobaczyć tą architekturę. To tak obejdę sobie. Tak, tylko delikatnie. Pewnie kaplica cmentarna, bo tu groby są. Ale jako budynek jest ciekawy. Aha. Jako budynek ciekawy jest. O, piękny. No. Ładny. O, ziemia pyrzycka, wita. Miasto Pyrzyce. Proszę bardzo. Jest, jest. Jesteśmy w Pyrzycach. Panie Janku. Cieszy się pan? Cieszy się pan? Się pytałem, czy się cieszysz. Dobra, jedziemy do celu, tam do pierwszego miejsca zwiedzania, czyli do... Tam było przed kościołem takim wielkim. No, jedziemy teraz do kościółka, ale zobaczyliśmy takie fajne mury i basztę. No właśnie, będziemy przez nie przejeżdżać rowerkiem. O, ładne kwietniki nawet. Ale zobaczmy, jaka baszta. I mury obronne. O, o tu jakie.
Świetne. I to aż tam się ciągnie, zobacz te mury. O, tam będziemy jechać. W tych lodach na końcu jedliśmy lody. A tu dalsza część tych murów, tak jak mówię. Pięknie. No i spróbuję kawałek dalej jeszcze pojechać. Zobaczyć. O, tam też jeżdżą rowerkami, widzisz? Tu nie ma jak tu wyjechać, ale wyjedziemy, dobra. O, ta jednokierunkowa, widziałeś?
No. Tam ile zobacz.
O. No mury. Jest tego, nie? Szok. Mury obronne. Zobacz, one jeszcze tam dalej się ciągną. I tu następna baszta chyba jest, widzisz? No, ciekawe. Tam już nie pojedziemy, ale tu przynajmniej zobaczymy to kawałeczek. O, tu są schody jakieś, widzisz? Widziałeś, Janek?
Jak to się musi zrobić, Wiesiu?
No.
Tam jest jakieś schody, zejście jest. Albo wejść na schody, na murek.
Zobaczymy. Ciekawostka.
Co, Jasiu? Ciekawe, nie?
No czemu?
Czegoś takiego żeśmy nie widzieli jeszcze.
Ciekawe.
O, i to się schodzi na dół. A, to tylko takie. Tam stawek widać. Można by tam zejść. Domki są.
Najlepiej, żeby tu wejść. Na mury wszedł.
Nie, nie trzeba wejść. No.
Na mury wszedł.
Dobra, jedziemy dalej, Janek, bo to nie ma co.
No na pewno.
Jesteśmy już przy kościele zabytkowym, widać. Pyrzyca. Tu mieliśmy dotrzeć. No i dotarliśmy. Objedziemy go tak naokoło. Zabytek ciekawy. No i czynny kościół jest. Kościół powszechny. O, piękny. Janek zdjęcia mu robi. I to fajne zdjęcia. Ale droga tu same kocie łby. Tu dopiero jest ścieżka. No dobrze, to było na tyle. Będziemy jechać dalej.
Ciąg dalszy murów, jakaś baszta wokół Pyrzyc. Bardzo ciekawa ta baszta. Tam dalej jeszcze się te mury roznoszą. Zdjęcia będziesz robił? Usiadliśmy sobie w parczku na ławeczce. Teraz sobie coś przekąsimy, jest bardzo ciepło. Przypuszczam, że około 28 stopni. Znaleźliśmy ławeczkę w cieniu. No i jemy. I jemy. Już wyruszyliśmy z Pyrzyc na drogę powrotną do domku, do Polic, także czeka nas jeszcze 65 km wedle nawigacji. Tak więc zobaczymy. Żegnamy Pyrzyce. W szampańskich humorach. Zadowoleni. Mamy prostą drogę teraz. Tylko żeby nam ten skwartak nie dokuczył. Bo dzisiaj już 29 stopni patrzałem jest. A może być jeszcze więcej. Jesteśmy za Płonią już. Przejeżdżamy przez nowo wybudowany most, który kiedyś żeśmy tu przejeżdżali. A tam jest most nad Regalicą. I tam jest właśnie Regalica, te odnogi. No i jedziemy po nowo wybudowanym moście, po ścieżce. Jest piękny. No już zostało nam gdzieś 26 km do Polic. Jedziemy Odrą. Niedaleko stoczni, widać piękną Odrę. Tu tak samo zresztą. Most piękny. Oczywiście kolejowy tam jest most. Już mamy niedaleko do placu Rodła, a później to już dołem, jak 103. Nawet nie będziemy do placu Rodła dojeżdżać, tylko dołem, Odrą polecimy.
Mnie zawsze te ruiny tutaj nurtują i bardzo intrygują. Dlatego je nakręcam. Panie Janku. No i jedziemy, panie Janku. Zakończyliśmy właśnie. Postanowiliśmy, że w tym miejscu zakończymy tę wycieczkę. Dość długą zresztą. Panie Janku, pan się opalił bardzo. A ja się opaliłem troszkę?
No ty tak za bardzo nie, tylko tak troszeczkę tutaj bródka, nos, bo no to ja też okulary miałem, ale ty, ale ja już niedobrze widzę.
Tak, bo ja miałem okulary bardzo. Ale ty... No, ale gnaliśmy ostro.
No trzeba przyznać.
Niekiedy, nie?
O,
A tu fajnie, taka przystań mała.
nawet 40.
Przystań z łodziami. Fajne miejsce, wiesz, szuwarki, tu kaczuszek zawsze pełno, ale one pewnie gdzie indziej wypłynęły.
No to rzeczka jaka?
To jest Łarpia. No, także dotarliśmy do Pyrzyc. Zwiedziliśmy parę ciekawych miejsc, tam będzie widać na filmie. No, nie nagrywałem długo, bo przeważnie jechaliśmy no taką nieciekawą trasą, to znaczy nieciekawą. No, dużo samochodów naokoło, ścieżki rowerowe, no to nie ma co nagrywać. Jak ciekawe miejsca to można nagrać. Także zrobiliśmy w sumie jeszcze kilometr nam dobędzie, zanim do domu dojedziemy. Więc w tej chwili już jest 141, tu piszę 4,6 km do domu. Nie, tyle nie będzie, może nie, raczej nie. No 140 parę kilometrów zrobiliśmy, no.
No to też ciekawie. Także zapraszamy na podobne wycieczki. Jeszcze prawdopodobnie jedną odpalimy po stronie niemieckiej. Janek nie pojedzie do siebie na Podlasie, także zapraszamy do oglądania, no i do wycieczek rowerowych. Zachęcamy, bo to fajna sprawa. Wyrabia się kondycję, zdrowie i tak dalej.
Przede wszystkim się poznaje ludzi,
Poznaje się ludzi, poznaje się miejsca i to tak co innego widzieć gdzieś tam na Google Maps i chodzić ludzikiem tym w 3D, a co innego samemu chodzić i zwiedzać.
przyrodę i tak dalej.
To jest zupełnie co innego. Także polecamy, zapraszamy do oglądania i do następnej wycieczki.